Dzień dobry, zapraszam Państwa na kolejny odcinek magazynu Tydzień w powiecie. W Bodzanowie, gmina Lubraniec, trwa przebudowa odcinka drogi liczącego jeden kilometr.
W ubiegłym roku wykonano półtora kilometra drogi w Bodzanowie, teraz inwestycja jest kontynuowana. Gmina wykonuje pracę systemem gospodarczym.
Budujemy drogi sposobem gospodarczym, to znaczy przy współudziale mieszkańców też, którzy pomagają swoim sprzętem, nieodpłatnie przekazują grunty, jeżeli jest taka potrzeba.
Spośród sześćdziesięciu dwóch inwestycji zaplanowanych w Lubrańcu na ten rok, aż czterdzieści dotyczy dróg. Większość prac wykonuje miejscowy Zakład Usług Komunalnych, dysponujący specjalistycznym sprzętem, dzięki czemu rocznie przebudowywanych jest około dwadzieścia kilometrów dróg. Trwają prace przy kolejnej inwestycji.
Jesteśmy na drodze w miejscowości Bodzanowo, gdzie jest już wykorytowana trasa i nawieziony piach. Ta warstwa filtracyjna w najbliższych dniach będzie kładziony kamień wapienny jako podbudowa.
W kolejnych miesiącach na przebudowywanych drogach, mających szerokość cztery i pół metra, wylewana będzie nawierzchnia asfaltowa.
Trwa przebudowa budynku gospodarczego leżącego na terenie Zielonej Szkoły w Goreniu Dużym.
Odnowiony obiekt będzie służył przede wszystkim edukacji ekologicznej najmłodszych. Będą tu mogli wypiekać chleb według starych receptur, lepić garnki i uczyć się koronkarstwa. Całość zyska oryginalny wystrój.
Powstaje tutaj kominek o ciekawej formie drzewa. Jest to nie tylko drzewo, które będzie wchodziło jak gdyby w klimat tego tutaj ośrodka wypoczynkowego, rekreacyjnego, ale jest to także kominek grzewczy, ponieważ jego zadanie i tajemnica kryje się w środku.
Nad wkładem znajduje się wymiennik, który będzie gromadził ciepło i oddawał je poprzez szamotową obudowę. Całość wyglądać będzie jak drzewo dębu, dogrzewająca również pomieszczenie znajdujące się piętro wyżej.
Pięć osób rozpoczęło w kwietniu pracę w ramach robót publicznych w gminie Kowal.
Dla wielu osób praca w ramach robót publicznych jest jedyną szansą na zdobycie choćby niewielkich pieniędzy umożliwiających przeżycie. Samorząd stara się tak organizować pracę, aby ich efekt był jak najbardziej wymierny.
Są dwie panie i trzech panów. Panie zatrudniliśmy, jedna pomaga nam w szkole, ponieważ mamy na chorobowym jedną z pań, która jest pracownikiem gospodarczym szkoły. Druga pani dogląda nam w terenie osoby samotne, starsze, pomaga w zakupach, no w takich potrzebach domowych typowo dla starszych ludzi, a panów wykorzystujemy w terenie.
Po zimie okazało się, że niestety nie wszyscy mieszkańcy pozbywają się śmieci w odpowiedni sposób. Dlatego zatrudnieni mężczyźni porządkują przydrożne rowy, zostały również uporządkowane miejsca pamięci narodowej. Urząd Gminy stara się, aby do programu zostały włączone kolejne osoby.
Spodziewamy się, że jeszcze Urząd Pracy nam pozwoli przyjąć ludzi plus pięćdziesiąt, czyli ludzi, co skończyli pięćdziesiąt lat i trochę więcej.
Na innych trochę zasadach, ale liczymy, że wejdzie ten program w życie. Prawdopodobnie w drugiej połowie maja lub na początku czerwca. Czekamy na to, bo mamy taką kolejkę, że chcielibyśmy, żeby ci ludzie do nas przyszli i jeszcze jest ten, w tym samym programie do trzydziestego roku życia młodym, którym się nie udało skorzystać z zatrudnienia, że możemy my takich ludzi wychwycić i przyjąć.
Pięć pracujących już osób będzie pomagać w gminie do końca września.
Państwo mrowiccy nadal nie doczekali się odszkodowania za zniszczone gospodarstwo.
O sprawie mieszkańców podwłocławskiego Ludwinowa informowaliśmy dwa miesiące temu. Budowa autostrady doprowadziła ich dom i budynki gospodarcze do opłakanego stanu. Rozmowy z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad nie przyniosły rezultatu, dlatego zgłosili sprawę do sądu.
Jeden z tych terminów to jest dwudziestego szóstego maja w sądzie we Włocławku Okręgowym, to jest za odszkodowanie gruntów. Drugi pozew to jest dziewiątego czerwca w sądzie w Warszawie i również z tego jest tyle już rozmów, które przeprowadziłam pismami i pani wójt przedstawiła. To nie jest tak, że my nie chcemy, że y, pan dyrektor mówi, bo oni poszli do sądu. Oni poszli, ale jak cały czas podkreślamy, gdy dyrekcja rozwiąże przez dziesięć lat nasz program rozpadającego się gospodarstwa, niszczejących budynków, siedmioletniego domu, który się po prostu rozpina, my te pozwy wycofniemy.
Przeprowadzona zimą przez pracowników Urzędu Gminy Włocławek inspekcja wykazała, że budynek grozi katastrofą. Powiatowy inspektor nadzoru budowlanego stwierdził jednak, że takiego zagrożenia nie ma, ale potwierdził, że zarówno sama budowa autostrady, jak i jej użytkowanie przez kierowców negatywnie wpływają na stan techniczny gospodarstwa. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jednak nie zmienia swojej decyzji.
W sprawie ewentualnego wykupu my do tej pory tutaj wypowiadaliśmy się, że no nie jest według nas, według wcześniejszych tutaj zapewnień, nie jest to możliwe. No niemniej jednak, tak jak mówię, toczy się postępowanie sądowe i to sąd będzie decydował w obu tych postępowaniach, znaczy w obu tych sprawach dotyczących zarówno wykupu, jak i odszkodowania.
Postępowania w sądzie mogą trwać latami. Na razie więc nie wiadomo, kiedy państwo morwiccy doczekają się zakończenia tej sprawy.
Bogaty program obchodów święta trzeciego maja przyciągnął w Lubaniu tłumy.
Święto trzeciego maja w Lubaniu po raz kolejny przyciągnęło tłumy. Bogaty program obchodów rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja miał charakter uniwersalny.
Już tradycja, że w Lubaniu właśnie w rocznicę Konstytucji trzeciego maja odbywa się cały szereg imprez. Inauguruje je msza święta w kościele parafialnym pod wezwaniem biskupa Mikołaja. Później w tym roku wyjątkowo dodatkowy element doszedł, mianowicie było odsłonięcie tablicy przy pomniku Jana Pawła drugiego. Po południu praktycznie od godziny piętnastej na stadionie Lubańskiego Towarzystwa Piłkarskiego rozpoczęła się ta część sportowo-kulturalna. Zainaugurowały je tradycyjnie biegi majowe.
Młodzi wokaliści mieli szansę po raz pierwszy zaprezentować się na profesjonalnej scenie zakupionej przez władze Lubania.
Gdy już jest, wszystko wie bez słów.
Przyjaciel mój umie żyć za dwóch.
Nowy nabytek sporo się kupiło w tym roku w tej gminie już, natomiast postanowiliśmy również zainwestować w środki inwestycyjne na rzecz kultury. Dlatego też w ubiegłym roku kupiliśmy zestawy nagłośnieniowe, które mamy swoje i możemy obsługiwać wszelkie imprezy i zewnętrzne, i wewnętrzne. Natomiast kilka dni temu dotarła nasza, do nas nowa scena o wymiarach siedem i pół metra na sześć i pół wewnątrz, którą będziemy mieli na swoim stanie i będziemy korzystali z niej na wszelkiego rodzaju imprezy.
Bieg na czas, atrakcyjne nagrody, śpiew, taniec, a nade wszystko okazja do rodzinnego biesiadowania przy grillu. Tak narodowe święto spędzili mieszkańcy Lubania.
Powiatowe obchody Święta Konstytucji trzeciego maja odbyły się w tym roku w Boniewie. W nowo wybudowanej hali sportowej wystąpiła Halina Kunicka.
Drugie powiatowe obchody Święta Konstytucji trzeciego maja odbyły się w tym roku w Boniewie. Jego organizatorami byli Samorząd Powiatu Włocławskiego, Samorząd Gminy Boniewo oraz Stowarzyszenie Osób i Rodzin Osób Niepełnosprawnych oraz Rodzin Patologicznych w Boniewie.
Staramy się jak możemy. Od trzynastu lat już działamy na terenie naszej gminy. Wiadomo, początki były trudne. Z roku na rok idzie nam coraz lepiej. W tym roku dzięki tutaj starostwu i gminie Boniewo udało nam się zorganizować te obchody Konstytucji trzeciego maja i mam nadzieję, że takich inicjatyw będzie coraz więcej i będą coraz większe.
Obok akcentów patriotycznych nie zabrakło występów artystycznych. W nowo wybudowanej hali sportowej wystąpiła Halina Kunicka.
I tak patrzę na tą halę i mogę powiedzieć, mała gmina, a jak pięknie jest tutaj w tej hali i w tym otoczeniu, w którym jesteśmy. Ja chciałbym w tej chwili podziękować gospodarzom tej gminy, mieszkańcom tej gminy i pozdrowić. Zawsze tu się czułem dobrze, ale w tej chwili to, co zobaczyłem, tą halę przerasta, przerasta nawet moje wyobrażenia. Sądzę, że mieszkańcy, jak zobaczą, nawet z Włocławka, sądzę, że będą w jakiś sposób zazdrościli.
W zasadzie to jest sukces nas wszystkich, wszystkich mieszkańców. Udało nam się rzeczywiście ten piękny obiekt wybudować i z tego się bardzo dziś cieszymy. Dzisiaj e, zaprosiliśmy wszystkich gości z powiatu, żebyśmy wspólnie mogli tutaj świętować. Przede wszystkim e, no, e, była przed chwilą msza za tych, którzy tu pracowali w powiecie i w gminie i tutaj e, przysłużyli się dla dobra wspólnego. No a w tej chwili no, będziemy rzeczywiście się cieszyć majowymi świętami e, przy e, repertuarze naszej gwiazdy Haliny Kunickiej.
Koncert Haliny Kunickiej przyciągnął do hali sportowej w Boniewie wielu mieszkańców powiatu. Artystka wykonała swoje najbardziej znane przeboje. Publiczność entuzjastycznie reagowała na takie utwory jak Lato, lato czeka, Od nocy do nocy, To były piękne dni.
Ludzie, ludzie, jak wy źle patrzycie, że piękniejszych celów nie widzicie.
Więcej w dzisiejszym wydaniu magazynu Pulsu Miasta.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.